Ponoć nie święci garnki lepią i można się było o tym przekonać w Parku Etnograficznym w Tokarni. Można było zobaczyć, jak powstają gliniane dzbany, ale również stworzyć własne dzieło. Opowieść o glinie zorganizowana w ramach rodzinnej niedzieli w skansenie. Milena Zapała.
Na pierwszy rzut oka to zwykły gliniany dzban. Jednak jak się okazuje, żeby osiągnąć taki efekt, trzeba pracować nawet kilka godzin. Tu w warsztacie z Rędocina można z bliska przyjrzeć się, jak powstają wyroby z gliny. Czy to faktycznie trudne i pracochłonne rzemiosło?
No na pierwszy początek to na pewno to jest praca trudna, trzeba trochę cierpliwości, wyczucia, no i przede wszystkim liczy się praktyka.
Praktyka najważniejsza.
Praktyka najważniejsza, tak. To takie naczynia wtedy mogą powstać po kilka razy próby, nie? A tak to, żeby garncarstwo się nauczyć, to co najmniej pół roku trzeba się uczyć.
Jest to jedno z najstarszych i ginących już rzemiosł, a pierwsze tego typu naczynie na ziemiach polskich pojawiło się 5000 lat przed naszą erą.
Właśnie w takim piecu garncarskim garncarz wypalał dawniej garnki gliniane. One były używane do codziennych zajęć. W każdej chałupie każda gospodyni posiadała tych naczyń mnóstwo. W misach spożywano posiłki, w garnkach przynoszono wodę, mleko.
Do środka dokładamy paluszki. Formujemy otwór środkowy. W środku trzymamy i druga rączka pracuje.
Podczas garncarskiej niedzieli każdy mógł stworzyć własny gliniany dzban, a opowieść o glinie w Parku Etnograficznym zorganizowana została po raz pierwszy. Milena Zapała, informacje.